Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Chwały FIFA 14 Ultimate Team na PlayStation 4. Czas zaczynać kolejny odcinek. No a dzisiaj co my tutaj mamy? Zanim jednak zaczniemy, zaciekawia mnie jedna rzecz. To jest nowe konto, także ono powinno mieć jedną złotą paczkę za wykonanie zadań menadżera. To co powiecie na to, jak w tym odcinku wykonamy te zadania? Okej. Play your first match in tournament. Jednym z zadań jest zagranie meczu właśnie w pucharze, dlatego zagramy jeden mecz dzisiaj w pucharze, zobaczymy, jak nam on wyjdzie, a potem możemy sobie zagrać w lidze. Nie gramy oczywiście brazylijskim, tylko zaczynamy hiszpańskim w celu odnowienia kondycji. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie lepiej wyglądał, bo poprzedni nie szedł mi w ogóle. Zaczynamy. Mamy pierwszego przeciwnika, jest nim FC Mützke. Jest to naprawdę dobry skład. Lewandowski, ale Pereira jest od niego szybszy. To z pewnością. W ogóle Lewandowski przychodzi do Bayernu. Ciekawa sytuacja. Nie! W tym momencie. Pepe. Courtois. Courtois. Courtois, Courtois. Wszyscy strzelają zawsze w lewy górny róg, także zobaczymy, czy i tym razem się to sprawdzi. Nie, w prawy. Prawy środek taki. Przegrywamy 1-0 w 7 minucie w pucharze, ale przypominam, że my wykonujemy, także no nie jest to aż tak ważny mecz, powiedzmy, w takim całym zarysie serii. No ale no nie chcę niczego przegrać w sumie. Pabon, jaki on jest szybki. Pabon! O matko, jakie uderzenie, jaka prędkość naszego zawodnika. Niesamowite to teraz, bo widzieliście po prostu, jak sobie wszystkich obrońców wyprzedził, po czym posłał potężną tak bombę, że Adler tylko popatrzył na piłkę, jak się rzucał. Bale. Bale sobie przeszedł. Bale. Bale. Uderzenie prawą nogą. Jednak mógł zewnętrzną częścią lewej stopy. O nie. Lewy i Varane. Lewy, ale Courtois tak daleko. Nie, znaczy poradził sobie z obroną, nie sprawiło mu to jakichś takich większych problemów. Po prostu wybił na rzut rożny. O nie, lewy. Lewy. O kurczę, to mnie troszkę zaskoczyli teraz. Naprawdę ładna bramka w ich wykonaniu. Schürrle strzela 2-1 a on zatrzymuje mecz. Podanie do Bale'a górą. Bale to przyjmuje. Bale. Lewą. Lewą nogą nie trafiłeś. Po pierwszej połowie przegrywamy 2-1. Mecz jest zdecydowanie na jego korzyść i no, mam nadzieję, że coś się tutaj zmieni, bo my potrafimy wygrywać mecze w ostatniej chwili. Pabon. Demarcos. Demarcos, uderzenie. Adler jest świetnym bramkarzem, to trzeba sobie powiedzieć. Ale wygląda jak typowy, nie? No, no, no i lecimy. Bale.
No, Pabon! Pabon! I to wtedy właśnie wiesz, że FIFA nie chce, żebyś wygrał. W takich momentach, bez przesady. Tak czy inaczej zaliczyliśmy zadanie i to jest najważniejsze. Zobaczmy, co my tam jeszcze mamy do zrobienia. Jeszcze tylko 8 zadań. Tylko albo aż. Team of the Week musimy wyzwać. No dobra. Apply a fitness item. Apply a chemistry style. Apply a chemistry style item. Ooh. Jak widzicie, zostało nam tylko jedno ostatnie wyzwanie. Wszystko zrobiłem, tylko challenge the Team of the Week. To jest nasze ostatnie, wszystko zmieniłem, czyli herb, nasz stroje, stadion. To klub już nazwę zmieniłem wcześniej. Dałem fitness, kartę oczywiście kondycyjną, o tak to się nazywało. Kartę chemistry, czyli basic skill dla bramkarza. Coś tam jeszcze zmieniłem, no i piłkę oczywiście. No teraz zagrajmy sobie mecz przeciwko drużynie tygodnia. Jako nasz drugi mecz w tym odcinku. O, Team of the Week. Zobaczmy, na jakim poziomie możemy to zrobić. Tu całkiem nieźle można sobie zarobić tak naprawdę, bo całkiem nieźle można sobie zarobić, bo oni nie mają w ogóle zgrania. Znaczy mają w sumie 74, to nie jest aż tak źle. Damy sobie World Class, a co? Możemy, też nie zależy mi jakoś, żeby specjalnie tutaj rozwalać. No ale zobaczmy, czy jakieś ciekawe rzeczy tutaj będą. O matko.
Po raz kolejny tracę bram. Nie wiem, nie potrafię grać teraz. Odkąd naprawdę gram w futa tyle, to nie potrafię grać z komputerem. Po prostu nie potrafię. Komputer zachowuje się zupełnie inaczej niż przeciwnik taki online i... Aha. No i przegrywamy 3-0 z Team of the Week na klasie światowej. Może wybrałem za wysoki poziom. Po prostu no, ja jakoś nie grałem za bardzo nigdy z Team of the Week. Nie wiedziałem, jak oni się spisują. Myślałem, że mają mniejsze zgranie, a tu proszę bardzo, jaka niespodzianka. Tak czy inaczej wygrywamy naszą paczkę. Dzięki temu możemy ją iść odebrać. Idziemy odebrać naszą paczkę. Jest. No. I teraz. Uwaga. To będzie, mam nadzieję, dobre zakończenie. Każdy kontrakt się przyda, wszystko się przyda. Nasza darmowa paczuszka. No i otwieramy. Uwaga. I wylosowaliśmy kogo? Pereira. Kolodziejczak. Kolodziejczak. Kto to jest? Timothy Kolodziejczak. Pereira. Ibai Gomez. Masę kontraktów i herb Liverpoolu. Jakkolwiek by nie było, do dupy paczka. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, to nie zapomnijcie zostawić lajka, a jeżeli chcecie końca, to zapraszam was do Survivala. Link do jego fanpage'a w opisie. Zapraszam was i tam kliknijcie lajka. To tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych lub innych materiałach na kanale. Na razie.